W dzisiejszym odcinku dowiesz się o rzeczach, które musisz wiedzieć, grając w trybie kariery w FC25, niezależnie od tego, czy jesteś weteranem serii, czy dopiero zaczynasz swoją przygodę. Te porady pozwolą Ci zrozumieć, jakie błędy aktualnie ma tryb kariery, co trzeba zrobić, żeby je wyeliminować, jak grać, żeby zwyciężać. Pierwszą rzeczą, o której musicie wiedzieć, jest to dostępność planu treningowego. Zawsze musicie mieć ustawione na ręczne lub automatyczne. Gdy wyłączycie tą opcję, wasza drużyna zacznie się bugować. Będzie zmęczona, będzie bez skupienia i bez morali. Dlaczego? Bo aktualnie FIFA coś zepsuła i jak to wyłączysz, po prostu wszyscy są ustawieni w taki sposób, że drużyna praktycznie nie jest do gry. I gracie jak Manchester United, a wy chyba tego nie chcecie. Chcecie, żeby wszystko było ładnie poustawiane. Dlatego lepiej włącz tą opcję. Ręczna i automatyczna, a przecież nie musisz pilnować tego. Możesz wejść do trybu kariery, ustawić 80, 90, tak jak w tym momencie wyświetla ci się na ekranie i wszystko będzie optymalne. Wszystko będzie dopracowane do perfekcji, parę kliknięć więcej, a naprawdę będzie to wam pomagać w trybie kariery, żeby drużyna nie była zbugowana i żebyście wygrywali większą ilość spotkań. Druga rzecz, którą musicie wiedzieć, jest to, żeby zawsze wyłączyć scouting. Po co wam to do życia? Chcecie, żeby kariera była miła i szybka, żebyście wszystko wiedzieli od razu. Nie musieli użerać się przez 14 dni czy 30 dni czasami, żeby znaleźć jedynego zawodnika, jaki on ma dokładnie overall. Lepiej mieć wszystko pod ręką, lepiej widzieć wszystko, niż szukać i męczyć się. A wiecie, że ten scouting nie do końca działa. Przez ostatnie lata nieraz wysyłałem scoutów, tak samo jak wy, do różnych krajów, żeby szukał mi zawodników na odpowiedniej pozycji. I co? Były trzy wybory, o których wiedziałem, bo sam znalazłem. Były tak oczywiste wybory lub tak bardzo schematyczne, że i tak trzeba było szukać samemu, a lepiej mieć właśnie wyłączoną tą opcję, dzięki czemu widzicie od razu overale i możecie dopasować sobie zawodnika do swojej kadry idealnie tak jak chcecie, a nie męczyć się przez prawie miesiąc, dwa na szukanie tego jednego zawodnika na danej pozycji. Polecam, wyłączcie tą opcję. Punkt trzeci to oczekiwania zarządu. Ustawiajcie sobie, żeby zawsze było bez tych zwolnień. Cały czas nie zostało to poprawione od poprzedniej i poprzedniej i poprzedniej jeszcze wersji. Cały czas oczekiwania zarządu są po prostu beznadziejne, są pisane na szybko. Po co wam znowu kupować trzech na przykład Argentyńczyków, czy Hiszpanów, czy Azjatów, jak kompletnie nie pasują wam do koncepcji drużyny. Lepiej to wyłączyć, ewentualnie jak chcecie patrzeć bardziej realistycznie na karierę, możecie to robić, ale też z głową, a nie tak jak jest to przedstawione w FIFA. Bardzo to pomaga. Naprawdę ta świadomość, że nikt cię nie zwolni, jest naprawdę bardzo dobra. Możesz podejmować różne decyzje. Możesz na przykład przekształcić zespół w odpowiednim momencie, co nie było możliwe w poprzednich karierach. Nieraz w różnych karierach, które nagrywam, miałem taki problem, że dochodziłem do pewnego momentu i nie byłem w stanie cofnąć się z overallem, żeby wypromować jakiegoś młodego zawodnika na przykład przy symulacji w kalendarzu. W tym momencie mogę to zrobić, bo nikt mnie nie wyrzuci za na przykład trzecie czy czwarte miejsce w lidze, a nie za każdym razem zdobywania miejsc najlepszych. Mogę też sprzedać danego zawodnika, wiedząc, że nikt mnie nie zwolni, jak na przykład nie osiągnę danego celu.
Ustawiajcie zawsze, żeby było po prostu bez zwolnień, a naprawdę gra się zdecydowanie bardziej przyjemnie. FC25 dostaliście możliwość ustawienia różnego rodzaju rozgrywki. Klasyczna i symulacyjna. Teraz powiem wam ważną rzecz, że jak chcecie grać normalnie spotkania w trybie kariery, ustawiajcie sobie klasyczną. Dlaczego? Z tego powodu, że jak dacie symulację, ona jest zdecydowanie wolniejsza. Wasi zawodnicy ruszają się naprawdę ociążale, jakby mieli 200 kg nadwagi. I jak gracie przez symulację, okej, włączcie sobie tą, zobaczcie, jak zmieni obraz waszej kariery. Może będzie ciekawiej, może nie, ale jak chcecie grać, zawsze ustawiajcie klasyczną. Tak jak mówię, grałem na tej, na tej i na tej drugiej naprawdę gra się ciężko, gra się wolno i po prostu po dwóch, trzech meczach odechciewa wam się. Na klasycznej gra się po prostu zdecydowanie bardziej przyjemnie. Tak jak mówię, jak symulujecie w kalendarzu, jest to raczej bez różnicy, ale możecie sobie przetestować. Jak gracie mecze, to zawsze ustawiajcie tą klasyczną, naprawdę warto. EA Sports w aktualnej edycji dał możliwość wybrania tempa rozwoju zawodników, czy to seniorów, czy to juniorów. I to jest bardzo ważne, bo symulowałem w różnych karierach różne systemy i zauważyłem, że jak zostawicie na zrównoważone, jest bardzo dużo newgenów, czyli zawodnicy wygenerowani przez grę rozwijają się szybciej i mają lepsze overale niż seniorzy, co nie powinno tak być, zwłaszcza że w tym momencie EA troszkę znerfiła ten rozwój, nie jest tak szybki jak w poprzednich grach, co jest bardzo dobre, ale jednak ustawiłbym na seniorów szybką, a na juniorów zrównoważoną chyba będzie najlepiej. Dlaczego? Bo jak nie dacie grać piłkarzowi, to i tak się nie rozwinie. Lecz nieraz zauważyłem, że komputer bardzo promuje w różnych drużynach tych newgenów i oni praktycznie cały rynek zajmują i wypychają zawodników, którzy powinni się lepiej rozwijać. Według mnie tak będzie lepiej, bo ja nie przepadam za tak dużą ilością newgenów. Wolę, żeby te młode talenty, które są w prawdziwym życiu, to one osiągały sukces, a nie zawodnicy wygenerowani. To już od was zależy, jak wy wolicie to ustawiać. Też zauważyłem opcję, że praktycznie potencjał, który pokazuje wam scout, jest nieistotny u newgenów, co jest bardzo ważne, ponieważ nieraz miałem zawodnika, który rozwija się od 90 do 94, a u mnie miał overall 76, 77 w wieku 24 lat. Dlaczego? Z tego powodu, że nie dałem mu odpowiedniej ilości minut, żeby się rozegrał, co jest bardzo ważne i istotne do budowania składu. Musicie dawać takim zawodnikom dużo grania, ale też bez przesady. Pamiętajcie, że chyba lepiej grać realistycznymi zawodnikami niż tymi wygenerowanymi. Pamiętacie, jak w poprzednich wersjach gry mogliście wejść po zakończeniu każdego sezonu 1 lipca i zobaczyć na wolnych zawodników? Ustawiacie sobie do 19 lat, a tam zawodnicy 80, 90 overalla, 85 w wieku 18, 17, 19 lat, to teraz tego nie zobaczycie. Wreszcie FIFA to zrobiła. Wreszcie jest to w miarę realnie zrobione.
Oczywiście pojawiają się wyjątki, poszczególne nazwiska na poszczególnych pozycjach, gdzie ma 78 overalla. Raz mi się trafił zawodnik w ciągu 5 karier, który miał 80 overalla, ale jest to jakokolwiek zbalansowane, więc bardzo duży plusik tutaj do EA, że to wreszcie naprawili. Chcieli, nie chcieli, ale wreszcie jest choć troszkę normalności. W najnowszej produkcji od EA aktualnie jest to, że dodali różne schematy taktyk, jak gra skrzydłami, pressing, gra z kontry, autobus i różne inne ustawienia. Super fajnie. Niektóre są średnio dopasowane pod to, jak to powinno wyglądać, niektóre są bardzo dobrze dopasowane, ale musisz je używać, bo jak będziesz chciał zrobić coś własnego, a chcesz symulować w kalendarzu lub symulować szybko, lub po prostu oglądać, jak twoja drużyna gra, to musisz używać tych schematów, które oni zrobili. Nie graj własną taktyką, bo będziesz przegrywać spotkania. Testowałem to nieraz i po prostu nie da się grać. Musisz używać dokładnych ustawień, takich jak na przykład gra skrzydłami, pressing czy tiki-taka. To już zależy od ciebie, jaki styl gry chcesz wprowadzać do swojego zespołu, ale musisz niestety opierać się na ich schematach. Nie możesz tworzyć własnych. Szkoda. Ale za to możesz rolę modyfikować do momentu, jak ktoś nie ma zablokowanej danej pozycji, bo jest taka możliwość, że na przykład prawy skrzydłowy musi być prawym skrzydłowym, nie może być schodzącym napastnikiem, więc tutaj nie możesz tego przedstawić, bo od razu zmienia ci na własną taktykę, a tak jak ci wytłumaczyłem, własna taktyka jest po prostu do dupy i tego się po prostu aktualnie nie używa. Być może po łatce będziesz mógł to robić, aktualnie jak chcesz wygrywać, musisz używać schematów. W poprzednich wersjach gry trenerzy nie byli jakoś bardzo potrzebni, ale w tej edycji są i trzeba ich co roku zatrudniać, wymieniać ich na lepszych, ponieważ to naprawdę boostuje twój zespół. Zwłaszcza że tryb kariery aktualny jest naprawdę cięższy niż poprzednie i ciężej odnosi się sukcesy. Dlatego jak chcesz lepiej grać w tą grę, co sezon sprawdzaj, czy możesz zatrudniać lepszych trenerów. Jak oni będą na złoty kolor świecić, będą idealnie dopasowani do danej taktyki, będą dawać naprawdę duże boosty dla twoich zawodników. Nieraz tak miałem, że na przykład zawodnik dostawał plus 6, plus 8, choć miał 70 overalla, dzięki czemu miał 78. Już robi to niesamowitą różnicę na boisku i to czuć w graniu. Tak samo jak plusiki u zawodników. Starajcie się dobierać, żeby zawsze dany zawodnik miał dwa plusiki na danej pozycji. Jak nie ma, a chcecie danego zawodnika, to trenujcie go na odpowiedni sposób. Niesamowicie rozwija to zawodników. Nie tylko patrzą na statystyki, ale po prostu oni lepiej grają, czy na symulacji, czy jak gracie sami. Dwa plusiki zmieniają praktycznie wszystko i jest naprawdę bardzo duża przepaść pomiędzy zawodnikiem, który ma plusik, a który nie ma plusika. To jest bardzo istotne. W tej edycji FC25 naprawdę ciężko rozwijać juniorów. Potencjał jest nieważny. Tak jak mówiłem w w którymś już punkcie. Bardzo ważne jest to, żeby dać mu możliwość grania. Już nieraz widziałem zawodników, którzy mieli potencjał bardzo wysoki, a kompletnie się nie rozwijali. Dlaczego? Ponieważ wreszcie FIFA zauważyła, że piłkarze w prawdziwym życiu, którzy nie grają, nie rozwijają się, więc musicie zapewnić im rozwój. Jak widzicie, że nie będą grać u was wystarczającej ilości minut, to zawodnik nie będzie się rozwijać. Wypożyczcie go, tylko że on też musi grać. Już nie ma tak jak w poprzedniej wersji, że zawodnik będzie wypożyczony, nie będzie grać, a i tak będzie się rozwijać. Musicie przeanalizować, czy ten zawodnik będzie pasować do ustawienia, ale także, czy ktoś na jego pozycji nie jest lepszy, co jest bardzo ważne i bardzo fajnie, że EA to dodało. I mam nadzieję, że tego nie popsują. Napisz w komentarzu, czy pomogłem Ci lub co mogę jeszcze nagrać, żeby jeszcze lepiej wytłumaczyć Wam tryb kariery. Być może jak prowadzić realistycznie karierę. Możecie napisać w komentarzu, zostawcie łapkę, subskrypcję, a tutaj wyświetla Ci się film, który może Ci się spodobać. Siema!